Cały sprzęt na tej czerwonej macie, po to, żeby był do niego bardzo łatwy dostęp. Linia gaśnicza przygotowana, proszę bardzo, woda poszła. Bardzo delikatnie przelewają tylko po to, ażeby można było spokojnie prowadzić działania i nikomu nic nie zagrażało. Tak. W normalnych działaniach gaśniczych zamiast wody używalibyśmy piany, po to, żeby zminimalizować ryzyko powtórnego zapłonu. Sytuacja pożarowa, jak widzicie, została opanowana. W tej chwili przy pomocy sprzętu hydraulicznego pojazd zostanie minimalnie uniesiony po to, żeby można go było wydobyć. Ale pokażę Państwu, w czym jest niebezpieczeństwo. Ten pojazd w tej chwili jest bardzo niestabilny, nie możemy go tak podnieść. Nastąpi stabilizacja dwoma słupami z tej strony. Państwo zobaczą tutaj, przygotowują chłopcy dwa słupy stabilizacyjne. Spowoduje to to, że ten pojazd przestanie się kiwać. Koledzy medycy zabezpieczają, badają stan przytomności tego poszkodowanego, zabezpieczają kołnierz ortopedyczny. Jeden z ratowników ciągle pozostaje w kontakcie z tym poszkodowanym. Zakładamy, że on jest przytomny, ma tylko nogi tutaj uszkodzone. Widzimy, tutaj stabilizacja z tyłu zaczyna się odbywać. Czemu nie? Nie wyżej. Wyżej, wyżej. Wyżej, wyżej. Wszystko nagrane. To musi być tu.